Zaczyna się nowy rok, nowa karta, rozdział twojego życia. Mam taką inspirację, żebyś spojrzała na ten nowy rok jako na przygodę, a abyś aktywowała taką ciekawość, ekscytację tym, co będzie. Wyszła bardziej ze swojej strefy komfortu i otworzyła się na nieznane. Możesz sobie wyobrazić, że stoisz nad przepaścią i ta przepaść symbolizuje nowe możliwości. Zupełnie nowe, nieznane, twój potencjał. Wyobraź sobie, że stoisz z jaguarem, który symbolizuje twoją wewnętrzną moc. On to jest ten, który się zupełnie nie boi tego skoku w nieznane. I zobacz, jak skaczesz, jak skaczecie oboje w tą przepaść nieznanego, w tą
Myślę, że byliśmy świadkami czegoś naprawdę wyjątkowego. Mam świadomość tego, że Czechow uważany jest za pewnego rodzaju, no, poniekąd ramotę. Natomiast ta inscenizacja e, udowadnia, że po pierwsze można ten spektakl bardzo przybliżyć współczesnemu widzowi. To jest ciągle
Dzisiaj opowiem kilka słów na temat tego, jak nakładać kremy. To jest szczególnie ważne w przypadku nakładania kremów na noc. Po pierwsze dlatego, że to jest taki czas, kiedy możemy się zrelaksować, możemy troszeczkę odprężyć skórę, a jeśli ona będzie zrelaksowana, to znacznie lepiej przyjmie wszystkie składniki, które w tych kremach są.